Kolejna sobota minęła pod znakiem piłkarskich emocji. Na naszym stadionie zmierzyli się Dąb Barcin oraz GKS Spójnia Białe Błota. Tak wyglądał skład wyjściowy naszych. Świetlik, Ciszewski, Dreżewski, Trepka, Nadzieja, Marcisz, Nowakowski, Gryglewicz, Kowalski, Kurant i Filipiak. Oraz gości Prusakowski, Kubiak, Szafrański, Płóciennik, Nowak, Dobrowolski, Fabian, Toczkiewicz, Drygiel, Baranowski oraz Osuch. Podczas tego meczu padły 3 gole dla Dębu, które należały do Filipiaka, Gryglewicza oraz Dreżewskiego. Dzięki obronionemu rzutowi karnemu Dąb Barcin zachował tego dnia czyste konto. Do końca rozgrywek zostały 4 kolejki. Obecnie Dąb Barcin zajmuje drugie miejsce w tabeli, ustępując tylko Pałuczance Żnin różnicą 8 punktów. Właśnie z Pałuczanką Żnin zmierzyło się ostatnio Zagłębie Piechcin, przegrywając 0-3.